Hej wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj temat tak naprawdę totalnie nowy, jeżeli chodzi o nasz kanał. Pokażemy Wam propozycje prezentów dla dzieciaków. Tak mniej więcej w wieku od 0, czyli od samego noworodka, aż po nawet powiedzmy przedszkolaka. Tak do 5-6 roku życia, ale my sugerowałyśmy się bardziej oczywiście dziećmi z naszego otoczenia, Karla swoją córką, ja moim bratankiem i innymi maluchami, które gdzieś tam powiedzmy nasi znajomi mają swoje dzieci. I te prezenty wszystkie pochodzą z Allegro i od razu dajemy Wam znać, że ten film powstaje we współpracy właśnie z Allegro. Zaczynamy!
Zanim opowiemy konkretnie o tych wszystkich różnych fajnych bajerach, które mamy Wam właśnie do pokazania, powiem Wam, że możecie nawet kupić kilka tych rzeczy, które Wam polecimy naraz i zapłacić tylko raz za przesyłkę, co jest taką trochę innowacją dla Allegro. Ta opcja nazywa się Smart. Teraz jest również opcja kuriera, więc to jest mega. Wydaje mi się, że to jest super ułatwienie, bo naprawdę Allegro to jest kopalnia rzeczy. Tam możemy znaleźć wszystko, absolutnie wszystko. Zresztą my też udowodnimy...
My bardzo często kupujemy to.
Tak, udowodnimy Wam, jak szeroka rozpiętość tych zabawek będzie, jeśli chodzi o przeznaczenie, o to, w jakiej kategorii są. Także teraz już nie przedłużam, przechodzimy do rzeczy. Postaramy się wprowadzić Was w ten świat zabawek różnymi kategoriami.
Ale fajnie.
I jedną z ulubionych kategorii, której ja najbardziej lubię również bawić się nimi, bo tak, nie oszukujmy się, bawimy się razem z dziećmi, to są zabawki drewniane, które też po prostu bardzo ładnie wyglądają. Moim zdaniem to są jedne z najbardziej estetycznych zabawek, a tak jak ja już kiedyś Wam mówiłam, estetyka to jest dla mnie jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o to, czym właśnie nasze dziecko otaczamy. I tak u mnie, jeżeli chodzi o drewniane zabawki, zresztą to polecimy Wam obie, ale to jest tak uniwersalna zabawka, która w ogóle też właśnie niepozorna totalnie, z której możemy zrobić tak wiele właśnie zabaw i jest to konstrukcji, jest bardzo rozwojowa.
Taka niepozorna trochę. Konstrukcji. <laughs> Tak.
To jest tęcza. Ja akurat mam w wersji takiej mniejszej, miniaturowej bym wręcz powiedziała.
Karla patrzy, bo ja tutaj mam ją jeszcze nieodpakowaną.
Tak, ja tak zerkam <laughs> cały czas. A Mar ma trochę większą. No ale właśnie, to jest produkt, który jest naprawdę tak po prostu szeroki w swoim czym? W swoim użyciu, bo asortymencie zabaw, bo oprócz tego, że jest to po prostu piękna tęcza, to możemy z tego stworzyć wieżę, możemy stworzyć z tego w ogóle małe iglo, na przykład jeżeli już bawimy się jakimiś, nie wiem, małymi ludkami, chciałam powiedzieć Lego, no bo od razu mi się kojarzy, jak są takie małe ludki Lego.
Asortymencie zabaw. Tak, to Jezu, dzieci mają tak ogromną wyobraźnię, że wszystko z tego mają.
Tak, bramę można tworzyć, naprawdę to jest po prostu przepiękna zabawka, która w swojej prostocie pokazuje, jak bardzo jest złożona.
Tak, zgodzę się w 100% i fajne jest to, że możecie dobrać właśnie wielkościowo, gdzie ja swoje jeszcze bardziej tak celowałam w wiek około 3 lat, czyli dla mojego bratanka i mój brat również jako architekt kocha rzeczy, które Z których można budować i też bardzo kochają drewno, więc to jest idealne. Mam wrażenie, że ogólnie drewno jest też takim fajnym budulcem, bo jest lekki, nie zrobisz sobie krzywdy, a nawet jak dziecko ugryzie, to nic mu się nie stanie.
Tak. Nic mu się nie stanie.
Wiesz co chodzi? Ja to <laughs> jakoś w taki sposób myślę.
Coś w tym jest.
I idąc tematem ogólnie drewna, czyli powiedzmy tęcza już za nami, to u mnie jeszcze coś, co myślę, że też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o rozwój, czyli muzyka. I tutaj takie powiedzmy cymbałki, ale coś, co mam nadzieję, że nie zrobię krzywdy mojemu bratu i jego żonie, tym, że Adaś będzie grał bardzo często, bo wiecie, dzieci na początku po prostu wymyślają sobie melodię, ale kiedy ja byłam mała, to pamiętam, że u mojej koleżanki, to było w przedszkole, właśnie były takie cymbałki. I kiedyś jak byliśmy młodsze, to takie zabawki nie były aż tak bardzo dostępne, bo były o wiele droższe, a teraz jest oczywiście lepiej w tym temacie. I tak pamiętałam też, że to było takie super, że jak do niej przychodziłam, to ej, mogłabym pograć. I teraz tak chciałabym, żeby Adaś właśnie był takim kumplem z paczki, który ma właśnie swój instrument i będzie mógł się rozwijać czy melodycznie, bo w przedszkolu oczywiście też jest tego typu powiedzmy lekcja najczęściej właśnie tak w wieku 3-6, nie? Są to takie pierwsze melodyczne lekcje i mam nadzieję, że to będzie super opcja też w przyszłości, że może go jakoś tak zaszczepimy w nim coś do grania. Byłoby fajnie, bo my wszyscy, wiecie, jesteśmy jak słoń nadepnął na ucho, więc może on jeden w rodzinie dźwignie ten temat.
Ja tylko zauważyłam właśnie, że przy wyborze Mary jest jeszcze jedna fajna, istotna rzecz, oczywiście oprócz tych atutów cymbałkowo-muzycznych, <laughs> że te konkretne cymbałki są też takim jakby smokiem, który ma linkę do ciągnięcia, czyli on może być też po prostu fajny, może bardziej krokodyl, może być super, <laughs> super zwierzakiem, a dzieci uwielbiają, wiecie, mieć zwierzaki i ich wyobraźnia po prostu, no to jest jeden wielki temat rzeka, więc to jest też fajne, że to jest zabawka bardzo uniwersalna.
Niech będzie smok, to chodzi. Tak.
I ja ostatnia rzecz drewniana, która jest po prostu przepiękna i jest zakończona głową Blani, ha, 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 bo tak mam wrażenie, że ogólnie Blania jest psem, który jest przykładowym takim psem w bardzo wielu zabawkach.
Zabrzmiało creepy. Że jak rysujesz psa, to wiesz, że narysujesz blanię.
A taką ala Blanię, że ma uszy ciemniejsze, że czasem jakieś ciapki, no łatka, no to jest właśnie, to jest Blania i to jest też taka zabawka, która jest popularna od wieki wieków, czyli piramida.
No, tak. Tak, łatka jakaś, no.
To jest coś, co tak naprawdę już właśnie w okolicach roku, nawet wcześniej już możemy zacząć trenować taki spryt w rączkach, w dłoniach, żeby właśnie na jakiś taki szpikulec móc nakładać jakieś kolejne elementy, żeby też to było na przykład w odpowiedniej kolejności, chociaż wiadomo, że to jest też kolejna zabawka, z której pewnie dziecko może zrobić setki innych rzeczy.
Mhm.
To, co jest jeszcze fajne, to, że on się tak delikatnie buja, więc to też jest jakimś takim utrudnieniem, ale i urozmaiceniem. No i właśnie drewno, więc po prostu wygląda też przepięknie, także bardzo Wam polecam. Kolejna kategoria, tym razem już zabawki bardziej plastikowe, ale takie, które jakby przede wszystkim są układankami, tak może szeroko rozumianymi, klockami, puzzlami.
Mhm.
Zacznę od mojej małej farmy, która jest właśnie dla dzieci młodszych, bo są to w ogóle takie super gumowe klocki, które też dość łatwo, zdecydowanie łatwiej niż na przykład takie Lego się ze sobą łączą i rozdzielają, więc takie małe rączki, które jeszcze nie mają stuprocentowej sprawności, już sobie z takimi klockami radzą.
Ach.
A przy tym są jeszcze dodatkowe elementy właśnie w tej farmie, jak zwierzątka, które dzięki temu, że no, wyglądają tak, może nie realistycznie to jest dużo powiedziane, ale no oczywiście uczą rozróżniać zwierzątka, można pytać, co to jest, jak to, no w sensie co robi, jaki dźwięk wydaje, więc to jest też taka zabawka, która jest taką zabawką edukacyjną.
Jaki dźwięk wydaje? Tak, tak. <laughs>
Można te klocki łączyć razem z tymi właśnie figurkami zwierzątek, więc można układać jakieś wieże, nie wiem, ktoś może być wyżej, niżej, na płocie, bla, bla, bla. Plus jeszcze tam jest książka.
Ja wpadnę na zabawę do ciebie, coś czuję, że ty te zabawki przejęłaś.
Jest jeszcze jakby w tym zestawie taka książeczka, która jest na takiej zawieszce, więc to też jest wygodna do tego, żeby ją trzymać, przekładać.
Mhm.
I też właśnie taka bardziej edukacyjna, poznajemy właśnie różne zwierzaki, a zwierzaki to jest miłość, myślę, każdego dziecka, więc takie zabawki tego typu oczywiście też polecam.
Będąc przy zabawkach, które są zwierzaczkami dla dzieciaczków, to puzzle.
I przy zwierzaczkach. <laughs>
Puzzle sensoryczne. Jak to zobaczyłam, to uznałam, że tak. Tylko nie wiem, czy to trafi konkretnie do Adasia, bo nie wiem, czy on już nie jest troszkę za duży na tego typu akcje, typu dotykanie, bo on już to raczej zna, ale mam w swojej, że tak powiem, w swoim gronie osoby, które mają młodsze dzieciaki, na pewno się ucieszą. Ale to jest coś, co no ja sama się teraz przez otwór mam ochotę tym bawić. Czyli też zabawa nie tylko przez nazywanie zwierzaków, ale również przez określanie tego, jak dotykiem, jaką mają teksturę, jak można je poczuć, czy są bardziej miękkie, szorstkie, twarde, czy mają grubsze włosie, czy takie bardziej jak krówka, które jest takie bardziej no, szorstkie, krótsze. Ale to jest, myślę, że bardzo fajna opcja też dla takich właśnie młodszych, tak do, nie wiem, do drugiego roku życia. Jak ty, Karolinko, myślisz?
Tak, myślę, że tak naprawdę już moja córeczka myślę, że bardzo chętnie by się tym zajęła.
No właśnie.
Plus ja tylko chcę dodać, że marka Janod jest jedną z naprawdę takich fajniejszych marek, jeżeli chodzi o zabawki, więc myślę, że tutaj też jakość będzie się zgadzać.
Ja teraz mam ochotę się cały czas z tym, wiecie, bawić, ale no super.
No jest to uzależniające.
Tak, wszystko związane z farmą i zwierzątkami jest tak, bardzo ładnie wykonane.
<laughs> Piękne w ogóle też rysunki.
No, genialny pomysł na prezent. Naprawdę super. Ja w ogóle jakbym była malutka, to nie wiem, ja uwielbiam takie rzeczy. I szkoda, że nie było czegoś takiego, jak byłyśmy małe, nie? Tam Barbie, Barbie.
No mniejszy wybór, mniejszy wybór, bo już czasu Barbie też nie mogę się doczekać, ale <laughs> zanim Barbie, to jeszcze kolejna wieża, która też jest zabawką bardzo uniwersalną, znaczy uniwersalną, po prostu zabawką, w której ilość zabaw jest po prostu nieskończona.
Barbie, Barbie. Dobra, lecimy dalej.
Czyli taka piramida XXL z takich, można by powiedzieć, mini wiadereczek, stożków, bo to są takie, no właśnie takie wiaderka, powiedzmy, które są w środku puste, mają też przestrzeń, żeby móc puszczać w ogóle piłeczkę, kiedy ułożymy całą wielką piramidę, która jest zakończona żyrafą.
Stożków?
Chociaż ta żyrafa jest tak mała, że ja zapominam, że w ogóle ona ma być żyrafą. W każdym razie oczywiście z tego po prostu możemy układać też miliony rzeczy, to może też jakby uczyć dzieci, też że wkładamy od największego do najmniejszego.
Tak jest.
Wszystkie mają różne kolory, więc możemy się jeszcze dzięki tym pojemniczkom uczyć kolorów. I jest to zabawka, która jest właśnie też od takich maluchów do starszych dzieci jak twój bratanek.
Dokładnie. Tak.
Nienawidzę tych wszystkich nazw rodzinnych.
Adaś! Nie, nie, <laughs> tak, bo jest mnóstwo tych różnych pociot i tych innych, więc tak.
Adaś, dla Adasia. Och, stryjków, wujków, świekrów, blablabla.
Tak, ale w ogóle myślę, że też fajne jest to, że ta zabawka, ta żyrafa, ja też o tym pomyślałam, że nie tylko kwestia budowania, tworzenia czegoś, wymyślania, ale to też jest wodoodporne, nie?
Mhm.
Więc to jest fajne, że jak latem nawet, jeżeli gdzieś tam na trawniku, czy gdzieś tam przy baseniku, na wakacjach, to będzie super opcja z tą piłką, rewelacja.
Tak. Mhm.
I będąc przy klasyku, czyli marce Lego, coś czego u Adasia nie może zabraknąć, myślę, że też ze względu na to, że mój brat prawdopodobnie za parę lat go zasypie tymi klockami, jego pokój będzie jednym wielkim klockiem Lego, bo mój brat był bardzo od tych klocków uzależniony. Ja w sumie trochę też, bo bardzo mi się podobało to, że można tworzyć coś i ze stworzonego czegoś już zrobić sobie zabawę, czyli samemu wymyślić sobie kontekst zabawy. Ale te konkretnie klocki Lego, które teraz widzicie na przebitce, są bardziej kierowane do młodszych dzieci, czyli to nie są takie te malutkie klocki, takie, które wbijają się w stopę <laughs> i boli, tylko mają już powolutku uczyć alfabetu, co u Adasia myślę, że no tutaj już możemy śmiało w tym kierunku iść, plus też liczenie, no bo mamy klocki badam do 10, jeszcze jest dziewczynka, chłopczyk i miś, czyli tak powiedzmy kompanii do zabawy. Wszystko znajduje się na ciężarówce, więc to w ogóle jest takie kombo, totalne kombo, które nie tylko będzie idealne dla chłopców, ale myślę, że też dla dziewczynek, bo ten samochód niech Was nie zwiedzie, że tutaj wiecie, ja się bardzo lubiłam tego typu rzeczami bawić.
U mnie jest teraz totalna faza na auto.
No właśnie, więc myślę, że to tutaj nie ma co się ograniczać, ale akurat to trafi do Adasia, no on by mi nie odpuścił tego Lego. Gdyby on za parę lat obejrzał ten film, powiedział, nie dałaś mi tej zabawki, to miałam, przepraszam bardzo. Więc tak, to mi się bardzo podoba i Lego to jest naprawdę wielka miłość i myślę, że fajnie, że też ta marka idzie w kierunku też młodszych dzieci, a nie tylko tych, które już tak naprawdę są bardzo sprawne i mogą tworzyć nie wiadomo jakie konstrukcje bardziej skomplikowane.
I od Lego przechodzisz do Arki?
Noego! Karolinka bardzo chciała ten rym stworzyć, ale powiem Wam, że no to jest chyba moja ulubiona zabawka. Jak ja ją zobaczyłam, to ja wiedziałam, że Adaś się ucieszy. Po pierwsze ze względu na to, że tak, jesteśmy wierzącą rodziną, więc gdzieś tam jakieś zabawki, które przemycają delikatnie motyw religijny, u nas jest jak najbardziej na tak. Nie taki bardzo, wiecie, ofensywny, tylko to jest coś takiego bardzo delikatnego, Arka Noego, która no po prostu jest przepiękna. Ja mogę sama się tym bawić. Jak to zobaczyłam, mówię nie, to jest po prostu idealna zabawka. Nie dość, że mamy motyw jakiegoś sprzętu, po prostu pływa i tak dalej, że nie tylko ciężarówka, ale również są zwierzątka, oczywiście Noe.
Mhm.
Nie no, to jest hit. To jest po prostu taki hit, który, nie wiem, ja się chyba mu nie oddam. Chyba się sama tym będę bawić, ale powiem Wam, że nie byłam świadoma, że to jest aż tak duże.
Tak.
Myślałam, że będzie troszkę mniejsze, ale cieszę się, bo te zabawki są na tyle duże, że Mniejsze dziecko będzie mogło się nimi bawić, nie będzie to takie, że to jest takie maciupcie i że nie złapie, wiesz o co chodzi?
Zresztą nie oszukujmy się, ale jak dzieciaczek zobaczy też na przykład dużą torbę, jest duży prezent, to robi wrażenie, że wow!
Jest duża rzecz. Tak, no niesamowicie mi się to podoba.
<laughs>
Kolorowe, bardzo ładnie wykonane, super detale. Nie no, hit hitów. Ja po prostu, Adaś, przyjeżdżam, bawię się z tobą, to jest zarezerwowane, więc jeżeli w tym temacie szukacie prezentów, takich bardziej właśnie, to jak najbardziej polecam, bo też mój brat mi sprzedał informację, że Adaś podobną zabawkę miał w przedszkolu i się zajarał strasznie. Więc mam nadzieję, że jak zobaczysz, że ma teraz w domu, to w ogóle będzie taka podjarka, że będzie fajniejsza niż te cymbałki.
Będzie zapraszał kolegów na swoją arkę mleko.
Także tak.
Ja przechodzę do zabawek takich typowo interaktywnych, bo to już zabawka, która też coś tam gra, coś tam robi.
Tak. Coś tam robi.
A ja mimo wszystko nie jestem super fanką takich właśnie zabawek, które bardzo zastępują człowieka. Jakoś nie wiem czemu, ale trochę mnie to przeraża. Ale z drugiej strony wiem, że one również zajmują czas i no jest to ciekawe. Czemu nie skorzystać też z takich nowinek technologicznych, bo za naszych czasów takich rzeczy to już na pewno nie było.
Na pewno nie było, nie?
Jak miś podróżnik, który opowiada historię, ma różne w ogóle jakby wkłady, różne przygody, które przeżył.
<laughs> Super.
Oczywiście są piosenki, są różne jakieś opisy, jest też alfabet, są też liczby, ale to co najważniejsze, że jemu w ogóle rusza się buzia, więc on
Oh my god.
naprawdę jest bardzo realistyczny.
Szał.
Jest dość duży, ale w miarę lekki, więc nawet moja córa już sobie go gdzieś podnosi, przenosi i w ogóle już strasznie jej się on podoba, że po prostu on sobie do niej gada i po prostu rozbawia, on sobie z nim tańczy.
Niesamowite.
Faktycznie po prostu taki robot, ale w takiej bardzo przyjemnej, bardzo ładnej, można powiedzieć, oprawie, bo jest to miś, który naprawdę jest po prostu bardzo sympatyczny, jeśli chodzi o swój wygląd, nie umiem go inaczej opisać.
Mhm. Ma już imię?
Nie ma jeszcze imienia, poczekam aż może młoda mu coś wymyśli za jakiś czas. Jest to zabawka, która ewidentnie może pomóc rodzicom w chwili, kiedy potrzebują troszeczkę więcej czasu dla siebie, albo że chcą coś zrobić, bo faktycznie ona ją na tyle zajmie, że chociaż wiadomo, no też nie jakoś bardzo długo.
A myślisz, że w podróży faktycznie to będzie to?
Nie, w podróży on może być, on jest dość duży. On jest miś jako podróżnik, on opowiada, on nie jest miś podróżnik, że zabierz mnie w podróż, tylko raczej on zabiera ciebie w podróż, bo opowiada ci o tym, co ma.
Czy on jest... Aha. Myślałam, że on jest... Aha.
Ma plecak, wiecie, jest taki ale jest dość duży.
Aha, dobra, dobra.
No jednak ja mam już i tak na duży zawsze nadbagaż. Naprawdę nie sądziłam, że podróże z dzieckiem zajmują tyle miejsca w samochodzie. Jak moi rodzice, znaczy nasi wszyscy rodzice jeździli maluchem.
Maluchem?
Ja ostatnio mieliśmy tą rozkminę jadąc na weekend.
No way.
Jak? Nieważne. W każdym razie to jest zabawka, którą ciężko jest przenosić, ale fajnie, że ona sobie właśnie będzie czekała w domu i nawet jak ma o niej za jakiś czas zapomni, nie wiem, żeby ją właśnie schować, no bo to jest coś, co musi zaskakiwać. Myślę, że może się to też po prostu dziecku znudzić, ale z drugiej strony faktycznie cieszy i bawi, no bo to jest też taki no, substytut żywego misia.
I przyjaciel.
Trochę tak jest. Taki trochę przyjaciel, tak.
No dokładnie. Kolejna zabawka, tak naprawdę nie do końca zabawka, ale coś, co ma ułatwiać życie maluszkowi i coś, co żałuję, że ja nie miałam, kiedy byłam mała, bo potwornie do dzisiaj boję się ciemności. I kiedy mam zasypiać sama, to ja zawsze mam lampkę włączoną i po prostu tak miałam od zawsze. Nie wiem, z czego się to wzięło, czy wiecie, czytania bajek o Baba Jadze, czy cokolwiek innego, czy strachach przez mojego brata, który mówił o duchach. Ale zawsze bałam się tego, że jest tak ciemno i że te misie dookoła tuliłam, żeby jakoś się lepiej poczuć. I pokażemy Wam taką alternatywę dla dzieciaków, żeby, no właśnie, żeby nie bały się spać w ciemności, spać same, a dodatkowo, żeby miały pewną atrakcję w postaci światła, ale nie takiego mocnego, typowo jak lampka, tylko który wyświetla konstelację gwiazd na suficie, czy tam, gdzie skierujemy ogólnie grzbiet zwierzątka. U mnie jest to żółwik i on na pewno trafi do Adasia. Mam nadzieję, że on nie będzie mieć rodzinie tego strachu, <laughs> więc może jakoś go w ten sposób przekonam do tego, że spanie samemu jest super i nie ma się czego bać. Jest to żółwik, który właśnie przepięknie oświetla sufit gwiazdami, który jest dodatkowo też przytulanką, no bo oczywiście jest miękki, więc jest to całkiem przyjemne dla dzieciaka, gdyby się przytulił, gdyby się ewentualnie czegoś wystraszył. No i dla mnie jest absolutnie przeuroczym elementem, który, no ten akurat, który Wam pokazuję, jest typowo do chłopięcego, chociaż, że macie granatowo-niebieskie, błękitne, szare pomieszczenia, to jak najbardziej, ale myślę, że jest takim bardziej chłopięcym wyborem, bo są też oczywiście dla dziewczynek, ale tutaj te kolory, wiadomo, co jak co, chociaż ja bardzo bym chciała różowy do siebie, a Adaś docenia niebieski, ale turbo mi się to spodobało i bardzo, bardzo przekonał mnie do tego, że to może właśnie poprawić gdzieś tam taki komfort, nie? Dziecka, czy też rodziców, którzy zostawiają już tam, nie wiem, pierwsze etapy zostawiania dziecka samego, żeby nie spało. Mój brat mi opowiadał, że to nie jest wcale taka prosta sprawa, a ja też byłam z tych dzieci, które przybiegały do rodziców szybko, żeby kłaść się, bo się bałam, że jest ciemno, więc może to jest coś takiego, co pomoże i bardzo fajny pomysł na prezent, jak najbardziej, nawet nie dla własnych dzieci, tylko dla kogoś z przyjaciół na urodziny, czy na przykład święta.
Tak, myślę, że to jest... Ja akurat mam wersję wiewióreczki, bo też pasowała po prostu do takiego trochę leśnego świata, który w pokoju przemycam. I ona akurat ma właśnie brzuszek, że tak powiem, cały w dziurkach, które wyświetlają gwiazdy. Ma też wyciszające kołysanki, melodyjki, może bardziej, bo tu nie ma jakby słów, są same melodie, albo szum, taki jak szumisia, więc to jest też dla takich dzieci, które są młodsze, chociaż dla mnie to jest też idealna zabawka taka na wyciszanie, bo póki co widzę, że na przykład na razie pewnie jeszcze nie mogłaby mała przy tym zasnąć, ale samo to, że gasimy światło, jest ta wiewiórka, która wyświetla, która puszcza bardzo delikatną, spokojną muzyczkę i ona sobie obserwuje te gwiazdy i to jest, wiecie, takie idealne do tego, żeby za chwilę idziemy spać, ale przy tym oczywiście te zabawki wyglądają też przepięknie. No i są takim czymś, co wydawałoby się zbędnym gadżetem. Rodzice być może nie pomyślą o tym, żeby coś takiego pocieszce swojej sprawić, wybaczcie to odmienienie, A właśnie jako prezent od cioci, czy po prostu od koleżanki, myślę, że to może być naprawdę strzał w dziesiątkę.
Przechodzimy z sypialni do łazienki i tak naprawdę do elementu zabaw, który ja najbardziej jako dziecko lubiłam. Ja kochałam się bawić w wannie. Ja po prostu uwielbiałam brać tam Barbie, brać tam wszystkie zabawki i udawać, że to w ogóle jest jakaś rajska wyspa z oceanem.
Ja też.
Tak. I dlatego stwierdziłam, że nie wiem, czy ten prezent konkretnie pójdzie do Adasia. Jest jeszcze sporo dzieci, które wiem, że mogą zostać tym obdarowane i dlatego, że to jest bardzo uniwersalna zabawka, ale jest to taki pingwinek, który jednocześnie imituje taki mini, mini prysznic dla dzieci, ale może łatwiej będzie, kiedy przeczytam Wam, o co tutaj dokładnie chodzi. Wystarczy, że wlejesz wodę do otworu z boku wanny i pociągniesz wajchę, a z prysznica popłynie woda, czyli faktycznie dziecko może czuć, że to jest jego prywatny mały prysznic i że w ogóle kąpiel jest super, on ma własny, bo to też jest fajne, kiedy dzieci boją na przykład się prysznica albo nie lubią, bo grymaszą, bo takie etapy też przechodziłam. Jeśli dodasz płynu, otrzymasz pieniste bąbelki. No błagam Was, piana była zawsze najfajniejsza. Ja już po prostu tak modliłam się, żeby jak najdłużej dolewałam, w ogóle moja mama nie wiedziała, dolewałam, żeby było więcej wody i więcej piany. Nie zawsze mi to wychodziło. Zabawkę możesz postawić na wannie lub zamontować na ścianie obok, więc bardziej trwała, tak żeby nic tam wiadomo się nie uszkodziło, nie odpadło. No dziecko może także wyjąć pingwinka i odgrywać scenki z jego udziałem, ćwicząc tym samym wyobraźnię, więc tyle w jednym. I też fajne, bo pingwin, nie? To też możemy się bawić fajnie, jakie Arktyka, że roztopione, że tutaj króla lodowa. Nie no, ekstra. Bardzo się cieszę i to też jest dość duża zabawka. I też moim zdaniem idealna na taki prezent dla już powiedzmy takiego większego dziecka 2 lata, 3 lata, ale takiego, które samo spędza czas w wannie albo po prostu pod nadzorem rodzica obok. Ale myślę, że super zabawka tak, żeby zająć czas i ewentualnie, żeby dziecko nie bało się albo zachęcić je do kąpieli.
Ja teraz już jako ostatnią zabawkę pokażę Wam również klasykę, ale właśnie w takim odświeżonym, nowoczesnym wydaniu, bo o sorterach to po prostu wiadomo od zawsze, że nauka wkładania kółeczka w otwór do kółeczka i kwadracików do kwadracików wiemy, że była od zawsze. Kiedyś w takiej prostej formie i takie proste sortery też są absolutnie jak najbardziej super i klocki, które z tych sorterów są w ruchu. Wiem, bo taki najzwyklejszy sorter również posiadamy. Ale właśnie sorter, który tym razem nie zostawiam sobie, a on będzie prezentem, ale wiem, że sprawdzi się u każdego dziecka i myślę, że i młodszego, i starszego. Tutaj jest w wydaniu Yeti, więc pingwiny, Yeti, wszystko wiecie, bardzo blisko siebie, który po prostu też bardzo fajnie wygląda. Oczywiście jest to zabawka nie interakcyjna, tylko widzicie, teraz już nie ta godzina. Słowa wypadają mi z głowy. Chodzi o to, że on też mówi
Interaktywna?
interaktywna, nie interakcyjna, tylko interaktywna, która właśnie jakby też samemu dziecku pomaga też tym, że są ładne kolory, że są jakieś światełka, po prostu też ta wyobraźnia i to wszystko, co jest jakby z taką wizualizacją tej zabawki, na pewno sprawia, że zabawa jest przyjemniejsza i dziecko też może właśnie bawić się tą zabawką samodzielnie.
No i właśnie, i to jest zabawka, która też po prostu bardzo ładnie wygląda, więc pamiętajmy, że to też jest istotna sprawa, chociaż nie wszystkie zabawki, które są piękne, są po prostu też super, bo mam też kilka zabawek, których bym w życiu nie kupiła, które na przykład dostałam, które nie są zbyt piękne, ale po prostu przykuwają wzrok i tak też musimy się z tym pogodzić, że nie zawsze dzieci będą lubiły to, co my. Ale ten sorter jest jak najbardziej, należy raczej do tych ładnych i bardzo go polecam, bo to jest po prostu zabawa klasyk.
Na zakończenie książka. Oczywiście nie jeszcze taką konkretną fabułą, bo Adaś by jeszcze tego nie dał rady, nie dźwignął, ale wiadomo, no książki to jest coś, co od najmniejszego aż po najstarsze dziecko jest super wyborem, które nie dość, że daje nam wspólny czas z dzieckiem, to dodatkowo też czegoś uczy i to jest najfajniejsze. I to jest książka o zwierzątkach. Adaś od najmniejszego, pierwsze w ogóle co robił, to chwytał za zabawki ze zwierzątkami. To było najważniejsze, nieważne, nie miał kontaktu jako tako ze zwierzętami, ale wszystkie jakieś klocki, puzzle, wszystko co miało cokolwiek związane ze zwierzątkiem, łapało go za serce i wtedy zajmował się bardziej sam sobą, albo właśnie z zabawką spędzał bardziej czas. I książka, która uczy nas zwierzątek, a dodatkowo jest przepięknie zilustrowana, to jest chyba idealny wybór, który może macie wśród Was dzieciaki, które nie bardzo mają kontakt ze zwierzętami, albo na przykład się ich boją, bo to też tak bywa. Też mam w swoim gronie takie dzieci, więc może to przekona. Wiecie, może w połączeniu w ogóle z tymi puzzlami sensorycznymi, to by było cool. Czytać, uczyć słów, jak się dane zwierzątko nazywa i dodatkowo jeszcze jak je czuć, jak to nazwać?
No tak,
No wiecie, o co chodzi.
jaka jest w dotyku.
Nie, że czuć, że nie wąchają. Tak, więc myślę, że to jest bardzo fajny wybór. I tyle. Kończymy, bo tych zabawek naprawdę było sporo. Mamy nadzieję, że dałyśmy Wam na tyle duży wybór, że nie macie teraz wątpliwości, co kupić przy najbliższej okazji.
Wszystkie ważne informacje oczywiście znajdziecie w opisie, tam również linki do tych konkretnych rzeczy, o których opowiadałyśmy. Do zobaczenia w kolejnych filmach.